Witam widzowie, rynek Wysokie Mazowieckie. Zapraszam do filmiku. Również wesołych świąt wam życzę. Smacznego jajka i miłego oglądania. Zapraszam.
To podwórko po 50 zł.
Te boczki po ile masz?
Stare, młode?
To para jest?
Późno jesienne, one nie mają jeszcze takich ostrogów. To
A samej samiczkę puszczasz?
późno jesienne, to takie, które to jarząbaty puszczą.
Dobra. A tu królaki? Po dyszku.
No jakie
Są po ile tu za sztukę u pana?
Po 50, po 30.
Po 50, po 30, a bociany to para czy...
Dwie samice.
Ile taka samiczka?
To ja kupiłem za siebie.
Aha, dobra.
Stałem kurwa i nie wiem, co z nimi zrobić.
Czym? Po ile takie? 80 zł para, tak?
Nie, jeden.
A jeden, dobra. A te jasne tutaj? Po 100 zł, dobra.
10 dni, 5 tysięcy albo ponad 5 zawsze jest. Kwiatek na ręce to wiesz. Dobrze. Jak trafię, to się Do zimy może zrobię.
Jakie to?
Tutaj na karniku to te, w Budapeszcie i to się nie
Kurwa, od tych po 10 zł nie zmarznie, nie zdechnie.
Ile taka parka u ciebie?
3,5 cenie, nie?
3,5 stówki. Może jakiś numer kontaktowy chcesz podać?
Możesz zapisać.
No.
504 217 958.
504 217 958. Fajna parka króciutkich. Dzięki.
Ten newaki to parka?
Oddzielnie, samczyk oddzielnie, samiczka oddzielnie.
Aha. I ile tego?
Samiczka 150, samczyk 80.
Dobra. A te szaryki tutaj? 120. A bociany?
Jeden samczyk 150, ten z niebieskim, a para 120.
Aha. Para 120.
Ale teraz zastawili i teraz. No.
Słyszałem deresze w jakiej cenie?
Niebiestówkę się.
Stówka. Dzięki.
Dobry piwo. Jak nie poznał.
A po ile te boki siwe?
Po 5 dych po dwie samice.
Po 5 dyszek dwie samiczki.
Lustrzaki 80 zł.
Lustrzaki 80, dobra.
A pocztowe po
Pocztowe po dychu. A te winerki?
250.
250.
Kury, kurwa,
Dzięki.
Pół studnia te poidła byli, a ona pół dnia na polu stała. A ona się chciała. Zruszyła na ten łeb. A wiesz, jak przodu, ja pierdolę.
Czemu ile taka parka brodawczaków?
Same samice.
A, są samice. Ile taka samiczka? Stówkę.
Żółtą i murzynkę. Ale to same usiadły, nie wiem skąd.
Siema, siema.
W Budapeszcie. A ja żółtą Budapesztkę i grochową murzynkę. Bo ja.
Czym ile tego parka?
200 do oddania.
200 do oddania. Nie ma właściciela wydymków.
I znaki ma zielone.
A te wydymki?
Zależy po 30.
Po 30, dobra.
Ty trzymałem tak was to się działa podłożył widzimy.
Proszę, te wydymki, jaka to cena za nich?
Po 4 dychy.
4 dychy. To samiczka jest, to czerwona?
No samiczka.
Samiczka.
Mam po co podłożyć, to tak.
A te tutaj czeposze?
A te? Po 2 dychy.
Po 2 dychy. Dzięki.
Bo mam na krótki
No ma tam trochę.
Proszę, ile te młode Budapeszt?
Po 40, to moje kolega, ale po 40.
Po 40. Aha, dobra.
50, ten 70.
A ten 70, dobra. A boczków ile parkę, żeby złożyć?
Już samica zebrana, no to nie wiem jak ich złożyć.
Aha, dobra, dobra. A ten samczyk taki żółty tu.
To samica.
To samica? O, ile taka samiczka?
Tak. Ona w tym czarnym.
A ona z tym czarnym. Ile taki samczyk?
Samczyk?
No.
5 dych.
5 dyszek. Ładny ogon, nie? Szeroki.
Tylko trochę śmiech cały noc kurwa trzyma.
No.
Wczoraj zaraz upierdolę sobie glebie.
Oczywiście, to jest.
Ale nie ma. Nie ma, nie ma. Pojeździłem, patrzyłem na chuj, to no że nie jadę, pierdolę. A nie, jutro już nie będzie.
A jest jutro?
Ja i zapomniał, chuj z tym gołębiami, trzeba będzie chyba się przerzucić
Na kury?
na kury. Kury to sprzedałem moment.
<laughs> No nie wiem, czy to wszyscy mają kury i zobacz.
Ale ja takie ładniejsze, ozdobne miałem, wiesz?
A. Ile? Co to te czerwone? Dwa, no, ile taka parka?
150.
150. A te czarne?
Za jedne 150, za drugie 100.
A, 150 i 100, dobra.
Dzięki. Co?
Kury są?
Są.
Ozdobne mnie
A nie, to nie, to nie. <laughs> Kury tak to są.
No, ale tutaj się nie znają w ogóle. On wianek dopiero będzie miał 1,5 roku.
Proszę, ile taka parka siwych?
8 dych.
8 dyszek. A ta tutaj orlik 6 dyszek.
Orlik 6 dych.
I co, znalazł pan?
Już idę do niego.
A, no bo dwie samice bociate ma tutaj w tym to. Łatwo znaleźć, siwe. Proszę, te winerki do parka?
Parka.
Jaka to cena za taką parkę?
450.
450.
Prezes, bierz te pawie, będziesz miał jajka zaraz się.
A te na siwych bokach?
Jaskóły?
No.
7 dawaj i zabierze.
80.
Nie, za 6 to trochę przeciętne.
80.
Bo to fajne, to stary typ pawia i nie znajdziesz na żółtym oku. Jak ktoś taki będzie, co szuka, to kupi. I to parka parzysta jajka.
Ja tutaj te czarne. Ile masz poza parkę?
Taki się nie trafi tutaj, nie ma tego modelu.
Dwie dychy. A standardy? Stówka.
Para parzysta za tydzień będą jajka dwa razy.
A te tutaj, te brodawczaki?
Będą, a za to 9 tych cenie, no za 8 oddam.
Kupione. A te siwe tu?
To fajne, miłe gołąbki.
150.
I to ten stary typ. A chowają jak?
Proszę, to samiczka? Ile taki samczyk? 300, aha.
Się popsiera całe.
A ten żółty? No. A te białe tu? 350. A boczki na kapciach? Stówkę. A te staluchy? 5 dyszek. Dzięki. Proszę, pójdę za sztukę te deresze. Pójdę za sztukę te deresze.
To jest para za 80 i ten młody za 30.
A, dobra. Dobra, dzięki.
Te jasne to na białych ogonach to w parze apa?
Para.
Ile taka parka?
3 dychy.
3 dyszki. Dzięki.
Sami
Aha, to kupujesz? Dobra.
U mnie nie latają, kurwa, i karmią. Muszę karmić.
To co tutaj ten szarik? Samiczka?
Ja nie wiem. To nie moje.
Dobra.
Dlatego chuj młodych masz. A jak ja bym też wypuszczał, jak
Ile masz te wiedeńskie? 160. A ten tutaj deresz to co to samiczka? Samczyk.
Ten też sam jest pełno, nie? I kurwa jak szukał samca, to nie było.
<laughs> Jak znalazł to wszędzie, nie? Nie, to wiesz, takie.
Łacz!
Takie w połowie, nie?
O, kamerzysta!
Witam, witam. Kogo dzisiaj pan pozdrowi?
O, wszystkich
Nie, bo to wiesz, od
Wszystkich.
kolegów,
pary, kurde, to nie chodzi o to, to chodzi o...
<laughs> To dobrze.
który, a tylko kameru dobrze, bo ja sprawdzę.
Dobrze widać, dobrze widać. Obraz czysty taki, to oczywiście.
Pasuje? Ono widzi.
Na miniaturkę wrzucę.
Janka dobrze widać, także...
No, to pozdrawiam wszystkich hodowców, które chowają gołębie.
To dobrze, to dobrze.
Kierownika Konrada z Elbląga
O, z Elbląga.
też.
Kawałek jest, to dobra, dobra. Poszło.
No widzisz.
A tutaj te kanczate to... Jaka to cena za nich?
2 złote.
Po dwie dychy.
Po dwie dychy.
Bo tu są, było 13 ich tam po matkach. O, zobaczy pan, to już króliki odchowane.
Samica.
Cena?
8.
Także oni zdrowe, nie, bo jak... No bo ojciec taki był, tak?
Roczna.
Ojciec był niebieski. No trochę widzi pan już, trochę tego, ale ojciec ogromny, duży ten.
Witam, ile taka parka?
Nie do sprzedania.
500.
Tam to samczyk, nie? To samiczka.
To samica.
To samica? Myślałem, że odwrotnie.
No. Dopiero żeśmy kupili to.
<laughs> No to tak, to teraz już można podkładać.
Tak, ale wiesz.
A bociek co to samica, samiec?
Samiec.
No samiec.
4 dychy.
4 dychy. A ten tutaj?
Samiec.
Samczyk, ile to?
2 stówy.
2 stówki.
Tu samiczka też.
A to
Tak, winerka.
Zobacz, żeśmy już sparowali.
winerkę na kapciach.
Tak, 7 dych.
7 dyszek. Dobra, dzięki.
Nie ma za co.
Newki żeśmy sparowali.
No.
I już kurwa było po północy dzisiaj.
Nigdzie nie jechali, po prostu do niego.
To do niego.
To on kurwa więcej jak pół swojego żywota to przeszedł.
Ale za kradzieże.
Za kradzieże, tylko za kradzieże.
Przepraszam, te tu lentacze, nie lentacze te.
Turmany.
To normalne, ile to za parkę?
6 dych.
6 dyszek. A buczate?
Tak.
Ile taka parka?
Stówę.
Stówkę. Dzięki. Tu właściciela nie ma.
Pomaga leki czy zioła, to zakazują, kurwa.
Nie ma właścicieli. Przepraszam, ile takie pawiki?
Proszę?
Ile takie pawiki?
Józek, pan się pyta.
Ile takie pawiki parka? Stówkę, dobra. A krymek? 60, dobra. Dzięki.
Witam. O, dobra.
Czekaj trochę, żeby ogon było widać.
To czarne te pawie.
Pawia. Stówka.
Stówka, dobra. Te. Po ile tutaj te?
Po 110.
Po 110.
Tamte większe po 120.
Większe 120, dobra. Co to parki za co to jest?
Samce, dwa samce.
Dwa samce. I tu, a tu też?
To są dwie samice.
Aha, dobra. Dobra. A tu mniejsze te ile?
Te po za 2,70.
2,70.
Duże będą, z dużej rasy.
A z dużych, dobra. A kaczuszki widzę.
Po 17 i po 15.
Po 17 i po 15. Uchylę trochę. A widać już ich, dobra. Dobra, będzie wszystko widać. Nie, ty tu okolice jesteś, nie?
Tak.
No dobra. Ile te kaczki tutaj?
To gęsi.
Ale gęsi, ile?
Po 200 już się niosą.
Po 200, dobra. Dziękować.
Ja też dziękuję.
Nie.
Aha, weekendowo.
Tak.
To tak jak ja.
Ile taki kogucik?
60 zł.
60 zł. A króliki? Te małe?
Po 25 i po 40.
Po 25 i po 40, dobra.
Mamusia 100.
Mamusia 100. Dobra. Dzięki.
Jajka ozdobne.
Dobra.
Na Wielkanoc zobacz.
Ile? A to podpisane już nawet, nie?
Tak.
Od której kury, nie?
Tak, od ozdobnych.
A, dobra. No.
Do ciebie tydzień temu, co nagrywałeś na Łomży, nie?
No.
Była taka samica Black Widelka. A ta jedna siedziała co w klatce, nie?
No. Nie skojarzę, czyja to twarz była.
Ja myślałem, że może skojarzysz twarz właśnie.
Może bym zobaczył.
Tak ona, wiesz, jedna siedziała sama na wyższej klatce, tak wiesz, na górze i ona 160 zł kosztowała, nie? Taka wiesz, nie na krótkim dziobie, tylko na średnim dziobie.
A średnio, to na pewno nie zapamiętam.
Taka fajna w łapach, nie?
To na pewno nie zapamiętam jak na średnim. Jeśli na krótkim to by mi utkwiło w głowie, a na długim to ja to wiesz, jak... <laughs> No mniej zwracam uwagę na takie, nie?
No dobra, myślałem, że wiesz, kojarzysz może go jeszcze.
O, widzę, że zakup jest. Co to za rasa jest? To jest lustrzaki.
Lustrzak.
Chyba ich mijałem nawet, wiesz? No, to co, do rozmnażania czy na ten?
Do popatrzenia się.
Na... Ale...
Chce pani,
<laughs> Dobra.
Dobra,
Dobra, dzięki.
często przywożą świeże jeszcze biegły, nie?
dzięki.
To kombinuję, kombinuję, ale te stare przyjedzie, bo jest W jest, tylko nie złączone, tylko tak jak W jest zrobione, usiądzie nawet
Proszę. Ile ten wydymek czerwony?
A to kupiłem 4 dychy.
nie rusza.
A, no to fajny, fajny. Dobra, dzięki.
Zobacz, towar dobry, są zdjęcie ładne.
Ile taka parka?
Stówę.
Stówkę szarików. Dobra, dzięki. To nie zarabia. <laughs> Te czarne ile u ciebie?
To nie moje. To robiłeś już ten.
A, to nie twoje. Aha, no. Już tu na środku stał, nie? Ładny wydymek, wiesz?
Co to jest?
Nie wiem. Co to ten wydymek?
Samczyk.
Samczyk. Ile taki samczyk?
130 zł.
130.
Chyba że masz samiczkę do domu.
<laughs> Może samiczka by była, ale...
Zobacz, że ma brew, kurwa.
Co?
Tej postawy szukam samicy.
Oko czerwone. Oko czerwone.
No.
Brew.
Gdzie ciebie?
Ja to miałem bieluckie, kurwa.
Nie.
Jak te bieluckie, te moje czerwone baje, kurwa. Jeszcze muchę na dziobie.
Mnie się podoba. Ale to wiesz, to nie musi się każdemu. Nie no, za te to nie no. Myślałem raczej o 5 dychach. Nie myślałem o takiej cenie, nie?
Ja tutaj z tego, z Boląd w lewą stronę się jedzie na Andrzejewo w tamtą stronę. Ja nie wybrałem koszulny on chowa ten,
No i dobra, <laughs> nie będę namawiał, nie będę robił.
100 sztuk ma.
Dobra. Trzymaj się.
Jeden jak jeden.
To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Pozdrawiam.